Cześć, witajcie w szybkim przeglądzie suplementów firmy Amix Nutrition. Dzisiaj przedstawię Wam skuteczny suplement na obniżenie poziomu kortyzolu i niwelowanie skutków nadmiernego stresu. Redukcja przewlekłego stresu to podstawa, gdy chcemy zadbać o zdrowy organizm oraz osiągnąć wyznaczone sobie cele sylwetkowe lub zrzucić zbędne kilogramy. W dzisiejszych czasach stres i nerwy są wszechobecne. Warto zadziałać od środka i ograniczyć nadmierną produkcję kortyzolu oraz złagodzić jego skutki, czyli wspomóc układ nerwowy. Dodać sobie energii i poprawić koncentrację. Cortisol Blocker to suplement przygotowany w oparciu o naturalne i sprawdzone składniki w walce ze stresem, takie jak witamina B6, fosfatydyloseryna, tyrozyna czy tryptofan, które blokują nadprodukcję kortyzolu i łagodzą jego konsekwencje. Zastosowana technologia Methocel CRT-ss sprawia, że substancje zostają w całości wchłonięte w przewodzie pokarmowym. Suplement ten dedykowany jest osobom, które chcą zredukować negatywne oddziaływanie stresu na organizm, dbają o zdrowie i prawidłowe funkcjonowanie organizmu oraz tych szukających wyciszenia i relaksu.